No siemano, siemano, siemano mordeczki, witam was po krótkiej przerwie na kanale. Chcę wam dzisiaj zaprezentować, zrobić taki wam Xboxing, jak to tam się nazywa po waszemu. Po mojemu to się nazywa prezentacja nowego sprzętu w warsztacie. Uzupełniamy warsztat, kupujemy nowe narzędzia. I dzisiejszym nowym narzędziem są dwie rzeczy. Jedna jest narzędziem, druga jest materiałem sztucznym, który będzie wykorzystany do szklarni, a jak domyślacie się, szklarnia <clears throat> jest szklana albo jest foliowa, tak? Także no, bez zbędnego pieprzenia mi tu przechodzimy do narzędzi. Kupiliśmy dzisiaj sobie zestaw wierteł płaskich, dokładnie do drewna. Są to typu takiego, jak widzicie, każdy rozmiar. Nówki rozpakowane. No i tutaj z kolei jest folia. Folia ogrodowa, mam nadzieję, że będzie nada się na szklarnię, trochę jakoś tak mało. Znaczy tak mało, no tak mało i taka mała w dziwnym opakowaniu, bo zawsze folie są opakowane na rolkach, tak? A to takie jakieś takie trochę dziwne. No i trochę mnie to zaskoczyło. Myślałem, że to kurier mi przywiezie rolkę, na której będzie dużo. O, woda mi się gotuje na kawunie. No. I myślałem, że to będzie... Bela, nie uciekaj. No i myślałem, że to będzie duże, a to okazuje się, że trochę się rozczarowałem, ponieważ takie, kurde, jest takie małe. I zobaczymy, ile tego jest. Zamówiłem dużo. Przyszło w takim czymś. Także zobaczymy. To jest folia, bo mam plan zrobić sobie szklarnię własnej roboty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W międzyczasie też będziemy chodzić, zobaczyć do ogniska, bo zrobiłem ognisko, bo muszę badyle popalić. I ten. I zobaczymy. Dobra, przejdźmy do tych wierteł płaskich. O kurde, jak to jest zamocowane. Poczekajcie, moi drodzy parafianie. Zaraz zobaczymy.
Cześć, prawdziwy mężczyzna na pewno nigdy nie trzyma kobiecie torebki.
No już wiemy, czemu to jest przymocowane. Tam po prostu jest na trytytkę zamontowane. Ale już to...
Ja się domyślam, co w tej torebce musiało być tak cennego, że ona ryzykowała. Ryzykowała, bo straciła wszystko, klucze do domu, portfel, ukradli jej prawo jazdy i tak dalej.
Kurde, widzicie tutaj w tym momencie, o. Tu jest trytytka i ja ją próbuję przeciąć, ale coś mi nie wychodzi. Cholero jedna.
Zaraz to spada. O, o. Jest. Mamy to. Mamy, mamy. Udało nam się otworzyć. No i jest. Są to wiertła, no, no, no. Dobrej, mam nadzieję, że dobrej jakości, posłużą mi. Także to są do drewna. Będziemy coś robić przy drzewie, to zawsze coś. Zawsze coś będzie. Odłożymy na miejsce, tak jak powinno być. Porządek, jak widzicie. Musi być, kurna, bo jak nie, to będą problemy. Na pewno pytacie, dlaczego piła jest na ziemi. No bo będzie czyszczona kompresorem. Pod ciśnieniem wydmucham wszystkie te niezbędne brudasy i niebrudasy. Tu jak widzicie skuterek, czerwona wisienka moja. Na razie no jeżdżę tylko w pilnych przypadkach, bo ponieważ odpadają mi plastiki. Połamały mi się plastiki. I kurde, jestem niezadowolony, bo są kable na wierzchu, ale spokojnie, już zamówiłem i mam nadzieję, że będą malowane. Że będą pomalowane i dojdą. Mają dojść na wtorek, także w środę na pewno będzie jakiś filmik. Jak widzicie, tam mi się pali ognisko. Niech się pali, trzeba je nadzorować od czasu do czasu, żeby mi się tutaj kłopotów nie narobiło. Także no dobra, mniejsza z tym. No jak widzicie, porządek trochę na podwórku zrobiłem. Tam są worki. One to są posegregowane butelki. I tutaj taki o porządek. Tutaj jeszcze te drzewko pójdzie do spalenia, tak samo na tamte ognisko, to jest przyczepka. Właśnie, na temat szklarni. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie zamawiałem kantówek. Po prostu poszłem do lasu, wyciąłem takie proste badyle. Oczywiście się je oczyści z każdej strony, jak się da folię, żeby nie przedziurawiło mi. No i zobaczymy, czy to da radę. Jeżeli da radę, no to będę geniuszem, bo stworzyłem sam folię na własnym podwórku z własnego pomysłu, tak? Dlatego ja lubię majsterkować, bo to jest technika zrób to sam. Zobaczymy tutaj. Tu jak widzicie nic się nie zmieniło. U nas jeszcze śnieg leży. Śniegu i śniegu. No i teraz mam też projekcik taki oprócz tego tam tej szklarni. Projekcik zrobić tutaj mojemu dzikiemu kotku, kotce, sówce. Taki domek z kartonu na takiej desce OSB, na czterech też palikach. Coś podobne do kantówek, żeby to zrobić i żeby to było w końcu jakoś porządnie zrobione, bo chciałbym, żeby ona w końcu mieszkała sobie normalnie przy jedzeniu, a nie kurde w tej budzie. W tej budzie ona za bardzo nie mieszka. I to tak niefajnie, niefajnie.
Nie podoba mi się, bo siana naładowaliśmy, a ona tam okazuje się, że ona tam nie mieszka. Nie mieszka. Także no, widzicie, muzyczka gra, nic się nie zmieniło. Warsztat jest tak, jak był. Co doszło? Doszło na pewno, doszło, no te narzędzia doszły. Doszły narzędzia. No chyba tylko narzędzia doszły. Te półki widzieliście, a nie, dwie rzeczy jeszcze doszły. Doszła taka wiertarka. Tutaj z takim tym szczotką. No, taki własny pomysł. No i tu taka wiertarka na stojaku. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Piecyk widzieliście. Także to by było chyba na tyle, mordeczki. Ale jak już jesteśmy razem, to rozpakujmy może tą... O. Rozpakujmy tą folię. I będziemy ten... Kijek, na kijku selfie wam dam. Już jestem. Po krótkiej przerwie.
Gdyby oni organizowali na pewno program szczepień, no to też by było jak dynamit, ale tempo nie jest takie, jakbyśmy sobie życzyli. Jeszcze około pół miliona lekarzy zostało do zaszczepienia. To wszystko już za chwilę w najnowszych wiadomościach.
O, cyk. No i jak widzicie, kurde, taką folię mi dali. No tak jakoś tak nie halo.
Których nie boimy się zadać. Odpowiedzi, które mają znaczenie. I tematy, którymi żyje cała Polska. Tygodnia w Radiu Z.
Nie cieszy mnie ten widok, kurde. Bo tak trochę mało tego. Opa. Opa, opa. O kurde. Zobaczcie, ludzie. To jest strasznie mało tego. To ja bym musiał zamówić. Ojej, o matko bosko, co to się stanęło? To będzie zdecydowanie za mało, ale chociaż może ścianę okryjemy. Nie, jednak folia będzie trzeba taką na rolkach. No, to jest za mało. Cholera, nie cieszy mnie to. Bardzo mnie to nie cieszy, powiem wam. Cholera jasna. No, idziemy kawę sobie zrobić, bo się zdenerwowałem. Niepotrzebnie to zamawiałem, no kurde, na drugi raz będę wiedział. Cholera. Najlepiej pojechać do Castoramy, do Merlina i wziąć, zobaczyć na rolki i kupić w rolkach po prostu, albo gotową już szklarnię. Ja po prostu chciałem to zrobić po swojemu, ale jak wiecie, ja jestem taki, że się nie poddaję. Także będziemy robić dalej. Nie poddajemy się, pamiętajcie, jeżeli macie jakiś cel, dążcie do tego celu, żeby go wykonać. I się nie poddajemy. Także to by było na tyle, mordeczki. Jeżeli wam się podobał ten unboxing i chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach, bo ja w ogóle zauważyłem, mordeczki, że wy w ogóle nie piszecie komentarza. Jak piszecie komentarze, to strasznie mało. Na 10 komentarzy są tylko, kurde, 2, 1, no może tam trzeci się jakiś pojawi. Śmiało, śmiało, mordeczki, śmiało, ja czekam na takie coś. Ja chcę wiedzieć, czy robię dobrze, czy nie. Według mnie robię dobrze, ale może według was źle, a jeżeli robię źle, no to dajcie mi znać, co mam poprawić, co mam źle, co źle zrobione, co jest do poprawki. Także mordeczki, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę i obowiązkowo komentarz. I udostępniajcie na swoich kanałach, pomóżcie mi się wybić.